Witajcie w podcaście Decyzje Jutra. Nazywam się Paweł Ciura. Na co dzień pomagam firmom zwiększać przychody poprzez budowę efektywnych strategii, wdrażanie nowoczesnych narzędzi oraz rozwój kompetencji zespołów handlowych. W każdym odcinku zabiorę Was w podróż po świecie sprzedaży, strategii i sztucznej inteligencji w biznesie. To miejsce dla liderów, którzy chcą patrzeć w przyszłość i podejmować odważne decyzje. Nie znajdziecie tu pustych frazesów. Będą konkretne przykłady, odważne pytania i czasem niewygodne prawdy, bo tylko takie prowadzą do wzrostu. Sprzedaż, marketing, AI, innowacje, wszystko, co dziś decyduje o tym, czy wasza firma będzie miała jutro. To są decyzje jutra. Zaczynamy. Dzień dobry. Witam Cię w 11. odcinku Decyzji Jutra. Dziś porozmawiamy o sprzedaży B2B od strony, o której rzadko mówi się wprost. O rozmowach, które mają wyglądać jak doradcze, a w rzeczywistości bardzo często prowadzą donikąd. To odcinek o mechanizmach, które sprawiają, że spotkania są, oferty są, pipeline wygląda dobrze, a decyzji po stronie klientów brakuje. Jeśli zarządzasz firmą, sprzedażą albo sam prowadzisz rozmowy z klientami, to warto posłuchać uważnie, bo to, co za chwilę powiem, jest niewygodne. Handlowcy nie badają potrzeb klienta. Oni tylko szukają pretekstu, żeby wcisnąć mu ofertę. Wiem, że to zdanie wywołuje opór. Wiem też, że część osób już teraz myśli: nieprawda, u nas jest inaczej, moi ludzie zadają pytania, my pracujemy według procesu. To świetnie, tylko pytanie brzmi, jakie pytania są zadawane i po co? Bo w sprzedaży B2B problemem nie jest brak rozmów z klientami. Problemem jest to, że te rozmowy niczego realnie nie odkrywają. Przez ostatnie lata obserwuję dokładnie ten sam schemat. Niezależnie od branży, niezależnie od wielkości firmy, niezależnie od tego, czy mówimy o sprzedaży usług, technologii, produkcji czy doradztwa. Handlowiec wchodzi na spotkanie, ma agendę, ma prezentację, ma ofertę jeszcze zanim klient skończy pierwsze zdanie. Rozmowa wygląda mniej więcej tak. Kilka pytań na rozgrzewkę, jedno pytanie w stylu jakie są Państwa potrzeby, a potem potok slajdów.
To nie jest badanie potrzeb. To jest szukanie potwierdzenia, że można już sprzedawać. I teraz najważniejsze. Handlowcy nie robią tego dlatego, że są źli, leniwi albo niekompetentni. Robią to, bo system ich tego nauczył. System, w którym liczy się liczba ofert, liczy się tempo, liczy się pipeline, liczy się to, żeby coś wysłać do klienta. W takim systemie zadawanie trudnych pytań jest ryzykowne, bo może się okazać, że klient nie jest gotowy, że problem nie istnieje, że nie ma budżetu, że decyzja zapadnie za rok. A to zabija szansę sprzedażową. Przynajmniej w Excelu. Zatrzymajmy się na chwilę przy samym pojęciu badania potrzeb. Większość firm rozumie je w sposób skrajnie uproszczony. Badanie potrzeb kojarzy się z pytaniami typu: czego Państwo potrzebują, jaki jest budżet, kiedy planują Państwo decyzję. To nie są złe pytania, ale to są pytania operacyjne, a nie strategiczne. One nie odkrywają, dlaczego ten problem w ogóle istnieje. Co się stanie, jeśli nic się nie zmieni? Kto realnie poniesie konsekwencje złej decyzji? Bez tego nie ma sprzedaży B2B. Jest tylko obsługa zapytania. I teraz uwaga, bo to jest moment niewygodny dla zarządów. Jeżeli handlowcy w twojej firmie nie badają potrzeb, to nie jest ich wina. To jest efekt modelu zarządzania sprzedażą. Jeżeli handlowiec wie, że po spotkaniu usłyszy tylko jedno pytanie, jest oferta czy nie ma, to dokładnie na tym się skupi. Jeżeli wie, że nikt nie zapyta, czego się dowiedziałeś o procesie decyzyjnym klienta, co go realnie blokuje, kto jest przeciwnikiem zmiany po jego stronie, to po co ma tam wchodzić głębiej? W sprzedaży B2B obowiązuje brutalna zasada. Nie da się sprzedać tego, czego klient sam jeszcze nie rozumie. Jeżeli klient nie potrafi jasno nazwać swojego problemu, to handlowiec nie ma prawa proponować rozwiązania. A jednak robi to codziennie. Bo łatwiej jest mówić o produkcie, niż wejść w rozmowę o ryzykach, kosztach braku decyzji i odpowiedzialności. To nie jest sprzedaż doradcza. To jest prezentacja. I tu dochodzimy do sedna całego odcinka. Handlowcy nie badają potrzeb klienta, bo tak naprawdę nie sprzedają decyzji. Oni sprzedają ofertę, cenę, zakres, termin. Sprzedaż B2B zaczyna się dopiero wtedy, gdy ktoś bierze odpowiedzialność za rozmowę o decyzji. I od tego momentu zaczyna się prawdziwy problem.
Większość handlowców powie teraz: ale przecież my zadajemy pytania. I to prawda. Tylko że zadawanie pytań nie jest równoznaczne z badaniem potrzeb. To dwie zupełnie różne kompetencje. Pytanie może być formalnością, pytanie może być checklistą, pytanie może być też pretekstem do tego, żeby przejść do prezentacji. I dokładnie z tym mamy dziś do czynienia w sprzedaży B2B. Najczęściej spotykany schemat wygląda tak. Handlowiec zadaje pytanie, klient odpowiada jednym zdaniem, handlowiec nie dopytuje. Dlaczego? Bo dopytanie oznacza ryzyko. Ryzyko, że klient zacznie mówić o problemach, których nie da się obsłużyć ofertą. Rozmowa pójdzie w kierunku polityki wewnętrznej klienta, okaże się, że decydentem jest ktoś zupełnie inny. A to burzy komfort handlowca. Prawdziwe badanie potrzeb nie polega na zbieraniu informacji. Polega na odkrywaniu sensu. Informacja to fakt, a sens to konsekwencja. Informacja brzmi: mamy problem z efektywnością sprzedaży. A sens brzmi: jeśli tego nie rozwiążemy, w przyszłym roku nie dowieziemy wyniku i stracimy kluczowych ludzi. Większość handlowców zatrzymuje się na informacji. Sprzedaż zaczyna się dopiero na poziomie sensu. I teraz kluczowe zdanie, które warto zapamiętać. Klient nie kupuje rozwiązania problemu. Klient kupuje ulgę od konsekwencji problemu. Jeżeli w rozmowie nie pojawiają się konsekwencje finansowe, operacyjne, personalne, strategiczne, to ta rozmowa nie ma wartości sprzedażowej. Może być miła, może być profesjonalna, może być partnerska, ale nie prowadzi do decyzji. Dlatego tak wiele procesów sprzedażowych kończy się zdaniem: musimy to przemyśleć, wrócimy do tematu, proszę wysłać ofertę. To nie są obiekcje. To są symptomy źle przeprowadzonej rozmowy. Klient nie mówi nie, bo sam jeszcze nie wie, czy problem jest wystarczająco ważny, żeby cokolwiek zmieniać. A handlowiec, zamiast mu w tym pomóc, ucieka w ofertę. I tu dochodzimy do największego mitu sprzedaży B2B. Dobra oferta się obroni. Nie! Dobra oferta bez dobrej diagnozy jest tylko dokumentem PDF. Klient nie odrzuca oferty. On odrzuca brak sensu zmiany. Jeżeli rozmowa nie doprowadziła klienta do momentu, w którym sam mówi: tak, to jest problem i musimy coś z tym zrobić, to oferta nie ma żadnych szans.
Zwróć uwagę na jeszcze jedną rzecz. Handlowcy bardzo często mylą zainteresowanie klienta z gotowością do decyzji. Klient może być ciekawy, może zadawać pytania, może nawet prosić o ofertę. To nie znaczy, że jest gotowy kupić. Gotowość pojawia się dopiero wtedy, gdy klient rozumie koszt braku decyzji. I właśnie dlatego tak wielu handlowców ciśnie ofertę. Bo nie potrafią albo nie mają odwagi zatrzymać się w rozmowie na etapie diagnozy. A bez tego sprzedaż B2B staje się loterią. I teraz przejdziemy do jeszcze trudniejszego tematu, czyli dlaczego firmy systemowo zabijają badanie potrzeb, nawet jeśli głośno mówią, że sprzedają doradczo. Firmy bardzo lubią mówić, że sprzedają doradczo, że stawiają na relacje, że nie cisną. A potem wchodzisz do środka organizacji i widzisz dokładnie coś odwrotnego. System, w którym nie ma miejsca na myślenie. Jest sprzedawany jako system doradczy. Zacznijmy od KPI-ów. Jeżeli handlowiec jest rozliczany z liczby ofert, tempa przechodzenia lejka, wartości pipeline'u, to nie ma żadnej motywacji, żeby zatrzymać się na diagnozie. Bo diagnozy nie widać w CRM-ie, nie da się jej łatwo zmierzyć, nie robi wrażenia na callu sprzedażowym. Za to oferta owszem. CRM miał być narzędziem wspierającym sprzedaż. W praktyce bardzo często stał się narzędziem presji. Handlowiec wie, że musi coś wpisać, coś przesunąć, coś odhaczyć. A że rozmowa z klientem jeszcze się nie wydarzyła w pełni, że nie wiadomo, kto decyduje, że problem jest mglisty, to się uzupełni później. I tak powstaje największa iluzja sprzedaży B2B. Pipeline, który wygląda świetnie i nie dowozi wyniku. Wszyscy wiedzą, że coś jest nie tak, ale nikt nie chce być tym, który powie: nie wiemy, co naprawdę dzieje się u klienta, bo to brzmi jak porażka. Do tego dochodzi jeszcze jeden element. Kultura organizacyjna. W wielu firmach zadawanie trudnych pytań klientowi jest postrzegane jako ryzykowne, zbyt bezpośrednie, psujące relacje. A przecież w sprzedaży B2B to właśnie brak trudnych pytań zabija relacje. Klient nie potrzebuje handlowca, który jest miły. Klient potrzebuje kogoś, kto pomoże mu myśleć. I teraz najważniejsze zdanie dla właścicieli i zarządów.
Jeżeli w twojej firmie handlowcy nie badają potrzeb, to znaczy, że organizacja im na to nie pozwala. Nie pozwala przez presję czasu, presję wyniku, presję raportowania, presję szybkich zwycięstw. A sprzedaż doradcza nie znosi presji. Sprzedaż doradcza wymaga zgody na to, że nie każda rozmowa kończy się ofertą. Akceptacji, że nie każdy lead ma sens. Odwagi, żeby powiedzieć klientowi, to nie jest ten moment. I tu pojawia się paradoks. Firmy, które dają na to przestrzeń, sprzedają więcej. Bo handlowiec przestaje grać w grę pozorów, a zaczyna grać w grę o decyzję. Jeżeli chcesz, żeby twój zespół naprawdę badał potrzeby, musisz zmienić nie ludzi, tylko zasady gry. Bo dopóki oferta jest ważniejsza niż diagnoza, dopóty handlowcy będą szukać pretekstu, żeby ją wysłać. A teraz przejdźmy do sedna, czyli jak wygląda prawdziwe badanie potrzeb w sprzedaży B2B i dlaczego większość zespołów nie jest na nie gotowa. Prawdziwe badanie potrzeb sprzedaży B2B nie zaczyna się od pytań o produkt, nie zaczyna się od budżetu, nie zaczyna się nawet od celu projektu. Zaczyna się od zakwestionowania status quo klienta. Jeżeli rozmowa nie powoduje, że klient zaczyna myśleć inaczej o swojej sytuacji, to nie jest to rozmowa sprzedażowa. To jest spotkanie informacyjne. Większość handlowców zaczyna rozmowę od pytania: jak to teraz wygląda? To jest dobre pytanie, ale zupełnie niewystarczające. Kluczowe pytanie brzmi: dlaczego to wygląda właśnie tak? Bo dopiero wtedy zaczynają się pojawiać przyzwyczajenia, błędne decyzje z przeszłości, kompromisy, polityka wewnętrzna, a bez tego nie da się niczego sprzedać. Drugim krytycznym elementem badania potrzeb jest rozmowa o konsekwencjach braku zmiany. I tu pojawia się największy opór handlowców. Bo rozmowa o konsekwencjach oznacza wejście na poziom odpowiedzialności klienta. To moment, w którym handlowiec musi zadać pytania typu: co się stanie, jeśli za rok będzie dokładnie tak samo? Kto w organizacji poniesie koszt tej decyzji? Jaki będzie wpływ na wynik, ludzi, reputację? To nie są pytania sprzedażowe. To są pytania decyzyjne.
I teraz bardzo ważna rzecz. Jeżeli klient sam nie nazwie konsekwencji, to żadna oferta ich nie dopowie. Handlowiec nie może być adwokatem własnego rozwiązania. Musi być lustrem dla myślenia klienta. A lustro bywa niewygodne. Kolejny element, który większość zespołów pomija, to rozmowa o alternatywach. Handlowcy boją się pytać, co zrobicie, jeśli nie wybierzecie nas? Jakie inne opcje bierzecie pod uwagę? Co się stanie, jeśli nic nie zrobicie? A przecież klient zawsze ma alternatywę. Najczęściej jest nią brak decyzji. Jeżeli handlowiec nie umie zderzyć oferty z tą alternatywą, to przegra z bezruchem. I wreszcie element, który zabija większość rozmów. Pośpiech. Handlowcy czują, że muszą iść dalej, domknąć etap, zaproponować rozwiązanie. Tymczasem najważniejsze momenty w badaniu potrzeb dzieją się w ciszy. Po pytaniu, po odpowiedzi, po zawahaniu klienta. Cisza to nie strata kontroli. Cisza to narzędzie. Dobrze przeprowadzone badanie potrzeb nie prowadzi od razu do oferty. Prowadzi do jednego z trzech wniosków. To ma sens i idziemy dalej. To nie jest ten moment. To nie jest właściwy problem. Każdy z tych wniosków jest sukcesem, bo kończy grę pozorów. Najgorszy scenariusz to oferta, która tylko ładnie wygląda. I teraz zdanie, które powinno wisieć w każdym dziale sprzedaży. Jeżeli po rozmowie handlowej klient myśli dokładnie tak samo jak przed nią, to ta rozmowa była stratą czasu. Badanie potrzeb ma zmieniać perspektywę klienta, nie przekonywać go do produktu. Większość handlowców wie, jak zadawać pytania. Problem w tym, że nie wie, dlaczego i w którym momencie je zadać. I właśnie dlatego teraz przejdziemy do ostatniego, najbardziej niewygodnego elementu, czyli odwagi w sprzedaży B2B. Sprzedaż B2B nie jest dziś problemem wiedzy, nie jest problemem narzędzi, nie jest problemem procesu. Jest problemem odwagi, odwagi handlowca i odwagi organizacji, która tego handlowca stworzyła. Bo prawdziwe badanie potrzeb wymaga decyzji, na które większość zespołów nie jest gotowa. Decyzji, żeby nie iść dalej, nie wysyłać oferty, powiedzieć klientowi, to nie ma dziś sensu.
To brzmi jak sabotowanie sprzedaży, a w rzeczywistości jest jej fundamentem. Zauważ jedną rzecz. Handlowcy bardzo często mówią: klient chciał ofertę. Nie, klient chciał zamknąć temat. Oferta jest najprostszym sposobem, żeby zamknąć rozmowę bez podejmowania decyzji. I dopóki handlowiec w to wchodzi, dopóty będzie wypychał oferty zamiast sprzedawać zmianę. Prawdziwa sprzedaż B2B zaczyna się w momencie, w którym handlowiec potrafi powiedzieć: na podstawie tej rozmowy nie rekomenduję dziś żadnego rozwiązania. To jest moment szoku dla klienta, dla systemu, dla samego handlowca. Ale właśnie wtedy pojawia się zaufanie. Zaufania nie buduje się przez bycie miłym. Zaufanie buduje się przez klarowność. Klient musi wiedzieć, gdzie naprawdę jest, co mu grozi, co się stanie, jeśli nic nie zrobi. Handlowiec, który unika tych tematów, nie sprzedaje. On amortyzuje napięcie. I teraz najtrudniejsze zdanie tego odcinka. Nie każdy klient zasługuje na ofertę. Oferta to efekt pracy diagnostycznej. Jeżeli tej pracy nie było, oferta jest tylko dokumentem sprzedażowym, który klient porówna z trzema innymi. A wtedy jedynym kryterium zostaje cena. Handlowiec doradca to nie ktoś, kto lepiej tłumaczy produkt. To ktoś, kto potrafi zatrzymać proces, potrafi nazwać brak sensu, potrafi wytrzymać ciszę, potrafi nie sprzedać. I właśnie dlatego takich ludzi jest tak mało. Bo tego nie da się zrobić bez wsparcia organizacji. Jeżeli jesteś właścicielem, prezesem, dyrektorem sprzedaży i słyszysz, że rynek jest trudny, zadaj jedno pytanie. Ile decyzji nasi handlowcy odradzili klientom w ostatnim kwartale? Jeżeli odpowiedź brzmi żadnej, to nie masz sprzedaży doradczej. Masz fabrykę ofert. Sprzedaż B2B przyszłości nie będzie szybsza. Będzie odważniejsza. Mniej ofert, mniej spotkań, mniej pipeline'u, za to więcej rozmów, które naprawdę coś zmieniają. Bo handlowcy nie badają potrzeb klienta nie dlatego, że nie potrafią. Nie badają ich, bo nikt nie nauczył ich rezygnować z oferty. A bez tej umiejętności każda rozmowa sprzedażowa będzie tylko szukaniem pretekstu, żeby coś wcisnąć.
Jeżeli po tym odcinku ktoś w Twojej firmie zada mniej pytań o ofertę, a więcej o decyzję klienta, to znaczy, że ta rozmowa miała sens. A jeżeli nie, to być może właśnie odkryłeś najdroższy problem w swojej sprzedaży. To były decyzje jutra. Dziękuję, że byliście ze mną. Jeśli ten odcinek był dla Ciebie wartościowy, zostaw polubienie, komentarz i subskrybuj podcast, żeby nie przegapić kolejnych rozmów o sprzedaży, strategii i przyszłości biznesu. Poleć decyzję jutra swoim znajomym, bo być może właśnie oni dziś stoją przed decyzjami, które zadecydują o ich jutrze. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.